Kultura umożliwia zapoznanie się ze sztuką dawniejszą i współczesną, jak również kreuje postawy społeczne. Ziemia żagańska miała tą, ten plus, że kultura w tej części Europy była kreowana przez rodzinę książęcą, jak również dawne opactwo kanoników regularnych. Po drugiej wojnie światowej, po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kultura nabrała innego wymiaru. Kultura w dwudziestym wieku na ziemi żagańskiej, w Żaganiu, na Dolnym Śląsku, w województwie zielonogórskim była kreowana przez Powiatowy Dom Kultury. Został utworzona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Jego kierowniczka Lechosława Ostrowska podjęła się trudu wskrzeszenia kultury na ruinach Żagańskiego Pałacu Książęcego. W skrzydle środkowym zostały ulokowane pomieszczenia Domu Kultury, który stworzył wiele sekcji dla młodego pokolenia Żagania i dla stałych mieszkańców okolic. Warto wspomnieć, że w tamtym czasie kultura była kreowana w jednej ideologii partii P Z P R. I to funkcjonowało do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Historia Domu Kultury w dwudziestym wieku jest dość skomplikowana do przedstawienia Państwu, gdyż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nie ma żadnej publikacji, która skonsolidowałaby wiedzę na ten temat.
Na pewno w oparciu o źródła Archiwum Państwowego, o spis inwentarza zasobów Żagańskiego Pałacu Kultury, jak również wycinek prasowych, możemy pokrótce przedstawić Państwu ogólną działalność Domu Kultury w dwudziestym wieku. jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku naczel-, zastępca naczelnika powiatu żagańskiego powołuje Żagański Pałac Kultury, który miał prowadzić działalność w dwóch kierunkach: inwestycyjnym odbudowy Pałacu Książęcego, jak również działalność statutową Dom Kultury. Kilka miesięcy później powołano na stanowisko dyrektora Adama Stawczyka. Na pewno Państwu jest znany w poprzed-, z poprzednich odcinków. Warto wspomnieć, że w tym samym czasie, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, miasto Żagań brał udział w programie medialnym Bank Miast Żagań-Goleniów. Wówczas Urząd Miasta pod przewodnictwem Żagańskiego Pałacu Kultury popularyzuje szereg inicjatyw, które miały być skierowane i kreowane przez mieszkańców Żagania na to, aby włączyć się w sprawę budowania nowego wizerunku miasta i podjęto szereg prac społecznych w otoczeniu pałacu, jak również w samym mieście, co też doskonale prezentują fotografie pana Jana Mazura. Warto wspomnieć, że działalność Żagańskiego Pałacu Kultury również była skierowana dla czytelników. Między innymi powołano bibliotekę miejską, która znajdowała się w skrzydle zachodnim od strony ulicy Karola Libelta. Warto też wspomnieć, że Adam Stawczyk miał szereg inicjatyw na to, aby wydawać publikacje na temat historii lokalnej w oparciu również o ideologię partii P Z P R, co też było zrozumiałe w tamtym czasie. Wydano publikacje związane z historią Stalagu Żagańskiego, jak również tą historią dziewiętnastego wieku. W tym ostatnim okresie, który był wymieniony, ekspertem w tej dziedzinie był profesor Jerzy Majszak, kierownik Archiwum Państwowego w Stalim Kisielinie. Warto wspomnieć, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku Żagański Pałac Kultury zakończył inwestycje w Pałacu Książęcym i wtedy wówczas uruchomiono w pełnym zakresie machinę Domu Kultury. Wówczas Zespół pracowników Adama Stawczyka podjął szereg inicjatyw na to, aby stworzyć kulturę nowych możliwości. Kultura popularyzowana na ziemi żagańskiej przez Żagański Pałac Kultury była charakterystyczna i dostosowana do warunków żagańskich. Mowa tutaj o dużym ośrodku wojskowym, garnizonie żagańskim, jak również stacjonujących wojsk Armii Radzieckiej. W latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych organizowano cyklicznie wydarzenia, które miały wzmocnić ideologię partii P Z P R. Organizowano Święto Odrodzenia dwudziestego drugiego lipca, obchody związane z wyzwoleniem Żagania, rocznicę powstania P R L, jak również turniej wiedzy o kulturze Związku Radzieckiego, jak również turniej piosenek radzieckich. Druga połowa lat osiemdziesiątych spowodowała, że nastąpiły zmiany w odbiorze kultury. Pod przewodnictwem kierownika działu imprez pani Marii Żarskiej powstało wiele inicjatyw, jak między innymi turniej tańca towarzyskiego, turniej szachów, wiele wydarzeń towarzyszących, które były skierowane dla dzieci i młodzieży, jak również dla osób dorosłych miasta Żagania, włącznie z organizacją koncertów muzyki poważnej. Po, po transformacji po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Żagański Pałac Kultury prowadził, kontynuował działalność, pomimo tego, że Rada Miasta zmieniła statut w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Wiele inicjatyw, które były w dobrym rozwiązaniu w latach osiemdziesiątych, zostały przeniesione czy kontynuowane w latach dziewięćdziesiątych. Między innymi powstał Jarmark Świętego Michała. Dom Kultury dwudziestego wieku w Żaganiu posiadał rozmaitą treść i formę.
Wiele tych wydarzeń już nie pamiętamy. Natomiast tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty rok jest to czas przełomowy dla Żagania. Powołano czy uruchomiono działalność Żagańskiego Pałacu Kultury, jak również to, że miasto Żagań bierze udział w Banku Miast Żagań Goleniów. Z tego ostatniego wydarzenia nie ma żadnego śladu w przestrzeni miejskiej. Jedynie jest prowadzona skrupulatna pamięć w zaciszu domowym.